Go live, jest, super. Dzień dobry, dzień dobry, 9:30 wybiła i jak co tydzień w czwartek witam Was w naszym krótkim shortpressie. Mam nadzieję, że będzie krótki rzeczywiście, tak jak jego nazwa wskazuje. Dzisiaj chciałam Wam troszkę opowiedzieć o wtyczkach, które mogą się Wam przydać przy pracy nad contentem, nad poszukiwaniem słów kluczowych, generalnie nad tworzeniem treści, które są bogate w słowa kluczowe. Nie będę się tutaj rozwodzić na tym, jakie te słowa kluczowe są ważne, bo mam nadzieję, że jeżeli obserwujecie mnie już trochę, to ja ciągle o tym mówię, że właściwy wybór słów kluczowych ma znaczenie, a właściwy wybór rozumiem pod tym pojęciem to, że one są dopasowane do Waszej grupy docelowej, do Waszego produktu, do potrzeb Waszej grupy docelowej i są często wyszukiwane, bo pozycjonowanie strony na frazy kluczowe, które są świetnie dopasowane do Waszego produktu, ale są wyszukiwane 10 razy miesięcznie, nie ma najmniejszego sensu, bo Wy włożycie bardzo dużo wysiłku w to, żeby być wysoko na te konkretne frazy kluczowe, a niestety nie przełoży się to na ruch, który będzie generował konwersję i rzeczywiście będzie się to opłacało. Także zawsze trzeba szukać tych fraz kluczowych, które są najczęściej wyszukiwane. I dzisiaj właśnie Wam pokażę wtyczki, dwie wtyczki, pokażę Wam dwie wtyczki, ale opowiem o trzech wtyczkach. Wtyczki do Chrome, do przeglądarki Chrome, które Wam pomogą znaleźć te frazy kluczowe i z których korzysta się szybciej i łatwiej niż z narzędzi zewnętrznych, bo nie trzeba się przeklikiwać w różne miejsca, tylko po prostu wszystko razem mamy w oknie przeglądarki. I już się będę przełączać na stronę wyników, tylko muszę tu sobie ustawić szerowanie ekranu jak zwykle i będziemy cały ekran pokazywać. OK, cały ekran udostępnij, żebym się mogła łatwo przełączać. Mam nadzieję, że mój ekran jest widoczny i ja przełączam się teraz na stronę z wynikami wyszukiwania, czyli stronę przeglądarki Google. I tutaj Wam pokażę działanie wtyczki Ubersuggest. To jest wtyczka, która jest stworzona przez Neila Patela, twórcę narzędzia Ubersuggest, o którym wielokrotnie już mówiłam. Z tym, że tamto jest narzędzie zewnętrzne, Combine, tam mnóstwo różnych rzeczy w tej chwili możecie zobaczyć, nie tylko sobie sprawdzić słowa kluczowe. Natomiast w formie wtyczki mamy tutaj taką esencję z tego narzędzia, czyli to, co jest nam przydatne przy poszukiwaniu właśnie fraz kluczowych. Po zainstalowaniu tej wtyczki tutaj na pasku na górze pojawia Wam się takie U i jak to U jest widoczne, no to znaczy, że wtyczka jest włączona. I jak sami zauważyliście pewnie, pojawia nam się dużo różnych dodatkowych elementów na tej stronie z wynikami wyszukiwania. Pierwsza rzecz, która jest od razu widoczna, to w momencie, kiedy my mamy tutaj w pasku wyszukiwania wpisane jakiekolwiek słowo kluczowe, to obok mamy od razu informację na temat tego, jak często ta fraza jest wpisywana w wyszukiwarkę i jaki jest cost per click. To akurat w naszym przypadku niekoniecznie jest bardzo istotne, bo to jest bardziej do Google Ads, ale można sobie to też zobaczyć, bo zwykle jest tak, że im wyższa wartość cost per click, tym trudniej będzie się na tą frazę wybić, bo to znaczy, że ta fraza jest też oblegana w wynikach płatnych, w związku z tym konkurencyjność tej frazy jest dość duża. Natomiast druga rzecz, którą tutaj widzimy z prawej strony i która Wam się może przydać. Ja Wam tu jeszcze zaraz to, co nam się to pojawiło, to zaraz Wam powiem, do czego to służy. Z prawej strony pojawia nam się taka tabelka i ta tabelka to jest bardzo, bardzo fajna rzecz, bo tutaj mamy nie tylko tą główną frazę kluczową, o którą pytaliśmy, czy która się pojawia tutaj zawsze na górze, ale mamy też inne frazy, które są powiązane z tą frazą kluczową. Zwykle są to frazy z długiego ogona, czyli jeszcze bardziej doprecyzowujące tę frazę, której szukaliście i od razu mamy informację na temat liczby ich wyszukań, cost per click, tak jak mówiłam, i SEO difficulty. I dla nas jest najważniejszy ten volume, czyli ta ilość wyszukań miesięczna i SEO difficulty, bo to nam pozwala sprawdzić, jak mniej więcej wygląda trudność i konkurencyjność w zakresie tego słowa kluczowego. W tym przypadku ta konkurencyjność jest stosunkowo niska, bo to jest SEO difficulty jest mierzone od 0 do 100, więc im niżej, tym lepiej. I akurat w tym przypadku zdarzyło się tak, że większość tych fraz, które nam się tutaj pojawiły jako pierwsze na liście słów podobnych, one mają porównywalną trudność, jeśli chodzi o wybicie się na SEO. Także możemy bardziej patrzeć już na ten wskaźnik ilości wyszukań, a niekoniecznie na to, bo ono jest takie samo, więc tutaj nam nie będzie to wpływało na wybór ostateczny słowa kluczowego. Kolejna rzecz, którą tutaj mamy, to są też nie tylko related słów, <laughs> powiązane słowa kluczowe, ale też sugestie, ale wtedy już nas przenosi do narzędzia Ubersuggest i wtedy już tutaj patrzymy sobie w narzędziu, korzystamy z tych wszystkich funkcjonalności narzędzia. Natomiast dalej pozostając tutaj na tej stronie wtyczki, mamy jeszcze coś takiego, tutaj nam się pojawiło takie dodatkowe pole View All. Jak sobie to klikniemy, to mamy nie tylko informacje na temat właśnie tego, co już nam się tutaj pojawiło i w tej bocznej tabelce, czyli właśnie liczbę wyszukań SEO difficulty, ale mamy też trend wyszukiwania i co więcej, mamy trend wyszukiwania na urządzeniach mobilnych i na desktopie. Akurat w tym przypadku, jak widzicie, idą sobie te linie równolegle do siebie, przy czym mobilnych wyników jest zdecydowanie więcej, co już jest dla Was też sygnałem, że akurat odbiorcy tej grupy, odbiorcy tego produktu szukają częściej z komórek. I to, co jest ważniejsze jeszcze dla Was, co może mieć wpływ później na pracę nad contentem, na formułowanie tego komunikatu, który chcecie przekazać swoim odbiorcom, to jest wiek. Wiek osób, które wyszukują tę frazę kluczową. To jest takie fajne, wydaje mi się, bo może Wam się wydawać na przykład, że danej frazy kluczowej szukają osoby w jakimś tam wieku, a potem spojrzycie sobie tutaj i okaże się, że jest zupełnie inaczej. I wtedy pytanie, czy to się zgadza z tym, co Wy macie na stronie, co możecie sobie sprawdzić z Google Analytics, czy też nie. I to jest taki moment porównania, czy rzeczywiście docieracie do tej grupy docelowej, do której powinniście docierać, bo to ta grupa docelowa jest najbardziej zainteresowana daną tematyką. Bardzo fajne to jest, uważam.
Fajnie jest to tutaj zestawione, nie musimy wychodzić nigdzie, ta wtyczka nam to wszystko tutaj na miejscu pokazuje i pokazuje nam też, ile osób z tych, które tego wyszukiwały, czyli z tych 2400 osób, ile osób klika w ogóle w wyniki SEO, czyli w wyniki organiczne, ile osób klika w wyniki płatne i ile osób w ogóle nie klika. Czyli wpisuje, ale potem stwierdza, że nie wiem, zrezygnuje z tego wyszukiwania. Tutaj jak widać prawie połowa osób, które wpisują tę frazę, jest klientem, który klika cokolwiek na liście wyników wyszukiwania, czyli jest to dość duży procent. Sprawdzałam sobie inne frazy kluczowe, różnie to wygląda. Nie wiem dlaczego, może stwierdzają, że to nie tego szukają i wtedy formułują zapytanie inaczej. Natomiast ta fraza kluczowa już jest dość długa, bo jak widzicie, to jest buty do biegania Nike i jest już dość precyzyjna, czyli to oznacza, że ta osoba już dokładnie wie, czego szuka i połowa z tych osób, które szukają tego, klika w ogóle w cokolwiek na liście wyników wyszukiwania, czyli potencjalnie możecie dotrzeć do 1000 osób przy takiej frazie kluczowej. I jest jeszcze jedna rzecz tutaj, którą Wam chciałam pokazać, tylko sobie muszę to schować. Tu jeszcze oprócz tego, co mamy tutaj, co jest oczywiście wynikiem wyszukiwarki Google, mamy tutaj też takie pole z Neilem Patelem, z jego zdjęciem. Mamy informację na temat backlinków, czyli linków zewnętrznych przychodzących do stron, które są tutaj na pierwszych pozycjach Google. I tutaj mamy informację, że średnio strony, które znajdują się w top 10, mają 3 backlinki, czyli te linki zewnętrzne z domen o wartości 59. Może nie do końca to jest jasne, co w tej chwili powiedziałam, ale chodzi o to, że te strony, które są w top 10, mają 3 bardzo mocne linki z domen o bardzo wysokim autorytecie, bo 59 to jest już naprawdę solidny autorytet. W związku z tym, to jest dla Was sygnał, że jeżeli byście się chcieli dostać do top 10, to zwracajcie uwagę nie tylko na content na stronie, ale też zobaczcie, że te strony mają wartościowe backlinki, w związku z tym, żeby się tutaj dostać, trzeba by było zadbać też o tą część off-site, czyli właśnie to, co się znajduje poza stroną i to nie byle jakie linki z jakichś dziwnych stron, ale rzeczywiście linki o dużej wartości. To są wiadomo koszty dodatkowe, najczęściej dość spore, jeżeli to mamy mieć takie duże wartości tych domen, z których chcemy linkować, ale dzięki temu, że tutaj mamy te informacje, to jest to dla Was też sygnał, czy macie szansę łatwo wyjść na tę frazę kluczową, czy będziecie szukać innej frazy kluczowej powiązanej z tą waszą konkretną, o której myślicie, która będzie miała na przykład tutaj informację, że te strony mają jeden link zewnętrzny z domen powiedzmy 24, bo już też któreś słowo kluczowe, które sprawdzałam, miało właśnie takie wartości. Czyli tam będzie zdecydowanie łatwiej wejść, nawet nie mając jakiegoś dużego zaplecza linków zewnętrznych. I to, poczekajcie, przełączę się tutaj na chwilkę, czy ktoś coś pisze, nikt nic nie pisze.
I to są wszystkie funkcjonalności tej wtyczki, natomiast można z niej korzystać w bardzo prosty sposób, jeżeli sobie zjedziemy na dół i sobie tutaj coś wybierzemy z tego, na przykład buty do biegania po asfalcie, to znowu nie muszę tego przeklikiwać się gdzieś indziej i sprawdzać, jak wygląda liczba wyszukań danej frazy kluczowej, tylko sobie od razu tutaj widzę, tutaj mam podpowiedzi, więc stąd mogę sobie wyciągnąć też pierwsze wnioski na temat tego, czy to jest w ogóle sens na tą frazę się pozycjonować, czy nie. I to moim zdaniem bardzo ułatwia poszukiwanie takie codzienne słów kluczowych. Jeżeli na przykład macie pomysł na jakiś wpis blogowy, ale tak nie do końca wiecie, jakich fraz kluczowych tam macie używać, wpisujecie sobie tu i dzięki tej wtyczce macie wszystko w jednym miejscu. Nie wiem, czy Wam się podoba ta wtyczka, mnie się podoba bardzo. I podobne funkcjonalności ma wtyczka, dobra, na chwilę się przełączę. Podobne funkcjonalności ma wtyczka polskiego twórcy Surfer SEO, takie narzędzie Surfer SEO, też do tworzenia kontentu dobrze zoptymalizowanego pod SEO. Natomiast nie jestem w stanie jej w tej chwili Wam pokazać, ponieważ mam zainstalowaną wtyczkę Ubersuggest. Te wtyczki się gryzą ze sobą, to znaczy jeżeli mamy jedno, nie możemy mieć drugiego, bo one pokazują podobne wyniki i w podobnych miejscach te wyniki się pokazują. Surfer SEO też na pasku wyszukiwania pokazuje ilość wyszukań tej frazy kluczowej, robi nam taką tabelkę z prawej strony. On jeszcze robi zamiast tego wykresu trendów i informacji na temat tego, czy mobilne wyniki, czy niemobilne wyniki i wiek osób wyszukujących, on nam jeszcze pokazuje dwa wykresiki na temat backlinków, jakie mają właśnie te domeny rankujące w top 10. Tylko to jest w formie wykresu właśnie w ciągu ostatnich, nie pamiętam, 3 czy 5 miesięcy. Pokazuje nam, jak te backlinki się kształtowały i jaki to miało wpływ na te wyniki wyszukiwania. Natomiast tak jak mówię, nie jestem w stanie Wam tego pokazać, bo albo mamy jedną wtyczkę, albo mamy drugą wtyczkę. Nie wiem też, dlaczego tak się stało, ale po instalacji Ubersuggest chciałam ją wyrzucić i zainstalować nową Surfer SEO. Niestety mi to nie działa. Nie wiem, czy Ubersuggest mi coś nabruździł, ale jeżeli byście chcieli przetestować, najpierw sobie przetestujcie tą Surfer SEO, bo nie gwarantuję, że Wam to potem będzie działać, jak zainstalujecie Ubersuggest, nawet jak ją wyrzucicie. Restart komputera i takie tam różne szmery bajery, co się mówi, wyłącz, włącz, nie zadziałały, także nie wiem. Natomiast dla mnie bardziej funkcjonalna jest ta wtyczka Ubersuggest i dlatego przy niej zostałam, już nie kombinowałam z tą Surfer SEO i jak to sobie przywrócić, bo dla mnie czytelniejsza jest ta wtyczka Ubersuggest i z niej mam zamiar korzystać i ją polecam jako fajne narzędzie właśnie wspomagające wybór fraz kluczowych. I trzecia wtyczka, o której powiem, a druga, którą Wam pokażę, to jest wtyczka Wordtracker. Tylko znowu się muszę przełączyć na ekran. OK, widzicie mój ekran. I teraz tak, teraz potrzebujemy jakąkolwiek stronę z Dobra, tu jest jakiś, nie wiem tylko czy tu będzie, nie, tu potrzebujemy jakiś tekst blogowy i zaraz nie przygotowałam sobie akurat tekstu blogowego. Czy mamy tu jakiś tekst blogowy na tej stronie? Nie mamy tutaj tekstu blogowego. A no to może sobie wejdziemy na jakiś, no do Kasi może sobie wejdziemy, o. Do Kasi Aleszczyk, która jest twórczynią konferencji Jak żyć w necie, która w tej chwili trwa i ma się dobrze. A chodzi mi o to, żeby pokazać Wam, do czego służy ta inna wtyczka, tu jakiś wpis mamy blogowy, najprostszy sposób na biznes online i wtyczka Wordtracker to jest wtyczka, wyłącz się, to jest wtyczka, która tak się pojawia tutaj w formie W na pasku i w momencie, kiedy ja mam ją zainstalowaną i wejdę na jakiś wpis blogowy czy na jakąkolwiek stronę internetową, ona mi tworzy taką chmurę fraz, które zostały tutaj użyte. To są po wielkości, tak jak chmura tagów zwykle, to po wielkości możecie się zorientować, które słowa kluczowe są częściej używane, które są mniej często używane. Jak widzicie tutaj tam online, biznes, sklep najprostszy nam tutaj góruje. Natomiast tu jest jeszcze jedna fajna rzecz, że możemy sobie wyłączyć te najkrótsze frazy kluczowe i możemy sobie sprawdzić, jakie dłuższe frazy kluczowe zostały tutaj użyte, czyli można przypuszczać, że to są frazy z długiego ogona. I tutaj biznes online, sposób na biznes, najprostszy sposób na biznes online, to jest odmieniane przez różne przypadki. I na tej podstawie możecie sobie zobaczyć, jak i to jest bardzo fajne i to możecie użyć do tego, że jak będziecie szukać informacji na temat tego, które strony są waszą konkurencją i jak wasza konkurencja wygląda, ta konkurencja zwłaszcza, która jest na tych topowych pozycjach na liście wyników wyszukiwania na jakieś konkretne frazy kluczowe, to możecie sobie sprawdzić, jak oni nasycili te teksty na swoich stronach tymi frazami kluczowymi i właśnie ten Wordtracker Scout Wam w tym pomoże. Nie będziecie musieli czytać tych tekstów, on Wam przefiltruje to, zrobi takie sito i wyciągnie z tej treści esencję, czyli właśnie te frazy kluczowe, które zostały na tej stronie użyte. Bardzo fajna rzecz, jeśli chcecie zbadać swoją konkurencję, zobaczyć, jak oni to zrobili, bo wiadomo, że z konkurencją nie należy walczyć na noże, ale należy się od niej uczyć i sprawdzać, co oni zrobili i robić to lepiej. I na tej podstawie, dzięki tym frazom kluczowym, które Wam tutaj ten Wordtracker wyciąga, możecie zobaczyć, jakich fraz oni użyli, jak często były używane te frazy kluczowe. I tutaj widzicie, możemy sobie jeszcze też sprawdzać relevance, adekwatność, nie wiem jak to powiedzieć po polsku, dopasowanie do tematu może. Możemy sobie to jechać tutaj. Dwie są najbardziej dopasowane do tego, co się znajduje w tytule. Im bardziej będziemy sobie to przesuwać, tym więcej fraz będziemy mieć, które są już dodatkowo związane z tą tematyką, nie są aż tak dopasowane do tej frazy kluczowej, ale jeżdżąc sobie tym suwaczkiem, ta chmura nam się zmienia i możemy się temu przyglądać. Tu mamy też informację na temat tego, ile razy dana fraza została użyta. Też możecie się tutaj temu przyjrzeć i zobaczyć właśnie, że biznes online został użyty, aha nie, to jest ilość słów w tej frazie kluczowej.
Ale tu jest to właśnie dopasowanie do tematu. Możecie zobaczyć, ile fraz, o jakim stopniu dopasowania zostało użyte w danym wpisie blogowym. Tu mamy ogólnie, ile tych słów kluczowych, jak często takie coś jest wyszukiwane globalnie. No, w tym przypadku, jak piszemy sposób na biznes, można przypuszczać, że jest to wyszukiwanie w Polsce, no bo mało osób wyszukuje po polsku w innych krajach. I tu jeszcze mamy coś takiego, ale tutaj niestety to już jest wersja płatna, już nie pamiętam, co tu było, bo mój trial, jak widzicie, już poszedł <laughs> w dal. Natomiast te trzy rzeczy, które tutaj mamy, te trzy zakładki, to są rzeczy, które są dostępne za darmo, można z nich korzystać. Fajna rzecz właśnie, jeżeli albo szukacie inspiracji, albo chcecie sprawdzić, jak wasza konkurencja wygląda, co oni zrobili, jak tych fraz kluczowych dużo używali w tych swoich wpisach blogowych, czy w ogóle na stronach internetowych, bo to niekoniecznie musi być wpis blogowy, ale chodziło mi o to, żeby znaleźć jakąś stronę, na której jest dużo treści, a niekoniecznie stronę sklepu, na której są tylko produkty. Tak jak mówię, fajne narzędzie, ja lubię z niego korzystać, polecam i mam nadzieję, że Wam się to przyda w Waszych poszukiwaniach fraz kluczowych, no co jest, jeżeli piszecie tekst blogowy, jeżeli chcecie dbać o content na Waszej stronie, no co jest jedną z ważniejszych rzeczy, którą powinniście zrobić, zanim zaczniecie cokolwiek robić. I tyle. Zmieściłam się, słuchajcie, w 15 minut, jestem z siebie dumna. Mam nadzieję, że te wtyczki Wam się przydadzą. One są bezpłatne, tak jak mówiłam, więc nic nie szkodzi nawet przetestować i zobaczyć sobie, jak to u Was funkcjonuje. Polecam też, jeżeli jesteście zainteresowani tematyką SEO, zakładam, że trochę jesteście, skoro jesteście tutaj u mnie w grupie. Dzisiaj mamy czwarty dzień konferencji Jak żyć w necie. Dzisiaj jest moduł o e-commerce, o sklepach internetowych. Jest tam też moja prelekcja o SEO w sklepie internetowym, wśród innych prelekcji o sklepach internetowych, które na pewno są warte obejrzenia. Jeszcze tam nie dotarłam, bo o 8 dopiero zostały włączone te filmy. Na konferencję nadal się możecie zarejestrować. Tutaj jest link w opisie tego live'a do miejsca, w którym możecie to zrobić. Można się zarejestrować całkowicie bezpłatnie i wtedy możecie oglądać sobie dzisiaj do jutra, do 8 rano prelekcje z dzisiaj i jeszcze jutrzejsze prelekcje, których będzie chyba 8 z tego co pamiętam, bo jutro jest taki najbardziej napakowany prelekcjami dzień. Ale możecie też mieć dostęp, jeżeli chcecie mieć dostęp dłuższy, to wykupić bilet VIP, w którym macie nie tylko dostęp na rok do całej konferencji, ale też do bonusów. Bonusy są warte w tej chwili 1899 zł, a za bilet płacicie 199. Różnica jest gigantyczna, jak widzicie. Warto, ja widziałam listę bonusów, nie wiem, czy możemy się nimi chwalić, ale ja powiem, jaki jest mój bonus. Mój bonus to jest e-book Jak być wysoko w Google o wartości 69, więc jakbyście chcieli kupić, to widzicie, to tylko 120 dokładacie i macie jeszcze masę innych bonusów, w tym na przykład narzędzie SEO dostęp do narzędzia SEO, które pomaga optymalizować stronę. Jacek Wieczorek też ma dzisiaj prelekcję i możecie sobie to zobaczyć i potem dopiero najwyżej zakupić bilet. Także oglądanie prelekcji w czasie rzeczywistym, to znaczy od 8 do 8, czyli przez 24 godziny jest bezpłatne i można z tego skorzystać. Okej, tyle. Tyle na dziś. Dziękuję Wam serdecznie za udział. Do zobaczenia za 2 tygodnie, bo za tydzień mamy Boże Ciało, więc nie mamy shortpressa. Za 2 tygodnie. Temat się kształtuje, jeszcze nie wiem, o czym Wam powiem. Jakbyście mieli jakieś podpowiedzi, o czym byście chcieli posłuchać w shortpressach, piszcie do mnie na maila agnieszka@liczysiecontent.pl. Chętnie się dopasuję do tego, czego potrzebujecie, no bo po to tu jestem, żeby Wam pomagać w Waszych zmaganiach z SEO. Dzięki, do usłyszenia, do zobaczenia, cześć.